Z każdym rokiem coraz więcej kamer monitoruje polskie miasta. Nieustannie rośnie obszar znajdujący się pod stałą obserwacją urządzeń monitorujących. W samej Warszawie działa kilkanaście tysięcy kamer instalowanych zarówno przez instytucje publiczne, jak i osoby prywatne. Mimo to zasad prowadzenia monitoringu wizyjnego nie regulują żadne kompleksowe przepisy. dziewięćdziesiąt jeden procent Polaków uważa, że kwestie monitoringu powinny być regulowane prawnie. I słusznie, w tej grze muszą obowiązywać zasady. Świetnie to rozumie też Bartłomiej Sienkiewicz. Ustawa przeciwko Wielkiemu Bratu, czyli wprowadzenie spójnych przepisów regulujących zasady monitoringu, jest jednym z jego priorytetów. Zgodnie z obietnicą przygotowaliśmy założenia do tej ustawy. Wprowadzane przepisy określają zasady prowadzenia monitoringu, oddzielnie dla otwartej i zamkniętej przestrzeni publicznej. Ustawa określi także prawa osób, które obejmowane są monitoringiem i sprecyzuje, kto będzie miał dostęp do systemów monitoringu wizyjnego bądź uzyskiwania z nich informacji. Wgląd do nagrań z monitoringu oraz możliwość kopiowania zarejestrowanego obrazu będą miały jedynie służby odpowiedzialne za zapewnienie bezpieczeństwa i porządku publicznego. Ustawa wprowadzi funkcję administratora systemu monitoringu wizyjnego. Administrator zapewni bezpieczeństwo rejestrowanego obrazu, chroniąc go przed dostępem ze strony osób nieupoważnionych. Będzie także prowadził coroczną statystykę incydentów ujawnianych za pośrednictwem systemów monitoringu wizyjnego w otwartej przestrzeni. Instalowanie lub rozbudowa systemów monitoringu wizyjnego w otwartej przestrzeni publicznej poprzedzone będzie analizą, która pozwoli na stwierdzenie, czy faktycznie istnieje potrzeba prowadzenia monitoringu w danym miejscu. Takiej ocenie będą również poddane w sposób cykliczny wszystkie tego rodzaju systemy. W zamkniętych przestrzeniach publicznych administrator systemu nie będzie mógł zestawiać zarejestrowanego obrazu z danymi osobowymi pozwalającymi na określenie tożsamości danej osoby, chyba że uprawnienie to wynika z innych przepisów i nie narusza postanowień o ochronie danych osobowych. Obszar objęty monitoringiem będzie musiał być oznaczony specjalną tablicą zawierającą piktogram oraz dane kontaktowe administratora. W otwartej przestrzeni podobnie oznaczane będzie miejsce, w którym zainstalowano kamerę. Projektowane przepisy zabraniają między innymi prowadzenia monitoringu wizyjnego rejestrującego jednocześnie obraz i dźwięk oraz jego prowadzenia w miejscach, w których mogłoby dojść do naruszenia godności człowieka. Nie będzie można także stosować atrap kamer w otwartej przestrzeni publicznej. Działania te będą podlegać przepisom karnym.